Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny, tym razem już chyba 9 albo 10 odcinek z drugiego sezonu zarośniętego survivalu na serwerze brodaci.net. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy sobie na Brodatych na wersji 1.9. Naszły mnie dosyć fajne pomysły odnośnie nowych budowli. No i dzisiaj, jak już widzicie, w sumie zacząłem budować. Zrobiłem pierwszy jakby z takich kloszy, nie wiem, słoików, nie wiem jak to dokładnie nazwać. Po prostu mam zamiar zrobić sobie tutaj sekcję budynków podwodnych, rozpoczynającą się właśnie od takiego czegoś, to będzie taki nasz magazyn. Mam tutaj trochę zgromadzonych już itemów na budowę i tak dalej, wiem, że będzie mi brakowało szkła, dlatego dzisiaj wybierzemy się ogólnie po piece i po szkło de facto. I w tym wypadku muszę też pójść do mojego, czekajcie, domku, w którym zostawiłem sobie itemy, tak. Home domek, prawdopodobnie będzie to mój home. Mam trochę tych home'ów, więc nie wiem, który jest który tak naprawdę. Dawno też nie było odcinka właśnie na 1.9 i prosiliście mnie, żebym sobie coś tutaj wszedł, coś sobie tutaj nagrał. Także postanowiłem, że no faktycznie spełnię waszą prośbę jako taką i nagram sobie na tej wersji. Z racji, że jest to w sumie po modach moja ulubiona, a na modach na razie nie mogę nikogo znaleźć do wspólnej nagrywki, a samemu też mnie jakoś nie korci, żeby tam nagrywać. Także póki co materiały będą stamtąd się sporadycznie pojawiały. Prawdopodobnie zacznę je wrzucać, kiedy stanieje wam tam wyjściówka, bo wiadomo, więcej ludzi wejdzie, będzie was więcej tam do pomocy w razie czego, więcej graczy, będzie ogólnie zabawnie, więc do tego czasu chyba będę wrzucał jednak materiały jak już z Brodatych, to będę wrzucał tutaj sobie właśnie, czekajcie, mam łopatę, z Brodatych na wersji 1.9. Nie wiem, zresztą możecie wyrazić swoje zdanie, czy nie chcecie jakiegoś materiału na modach w najbliższym czasie, za parę dni, czy coś takiego, bo w sumie zdanie do was też należy. Dobra, wezmę sobie drzewo. Ogólnie zrobiłem sobie jakieś takie podwodne teraz drugie, właśnie z drzewami, nie wiem, z jakimiś roślinkami, z kwiatami być może. Tylko muszę się przejść i pozbierać sobie piasku na szkło już zawczasu, chociaż nie wiem, czy to teraz robić. O, krowę mamy, nice. Dawno nie byłem naprawdę na serwerze, powiem wam, i naprawdę tutaj nie budowałem nic nowego. Z tego co pamiętacie, to jest mój domek z ostatniego odcinka, chyba ostatnio właśnie zajmowałem się domkiem. I nie wiem, czy widzieliście to, to jest ogólnie wedle założenia kasyno na Brodatych, które oczywiście nie funkcjonuje, ponieważ nie dokończyłem go jeszcze. Szukam obecnie osoby, która by pomogła mi z maszyną losującą tutaj. U góry mamy takie niby pseudo stoliki, tutaj jeszcze będę musiał dywany na to położyć, których no, nie miałem, bo niestety wełny na razie w obecnym czasie nie posiadam za dużo. I to będą takie stoły niby do ruletki, nie wiem, do bilardu czy do czegoś. A prawdziwe kasyno, które będzie tutaj na Brodatych, będzie znajdowało się tutaj. To będzie taki system, że będziecie wchodzić do takiej kolumny, zanim będzie się zamykał piston, będziecie wrzucali powiedzmy, no ja to będę na żelazo, bo żelazo mam obecnie mało, więc to będzie system na żelazo. Wrzucacie żelazo i tu wam będzie po kolei chyba parę rotten fleszy, parę kości, diament, złoto i coś takiego. Będziecie mogli tu wylosować różne fajne rzeczy, no i różne nieprzydatne rzeczy, także taki system, jeśli ktoś będzie wiedział, jak tu zrobić, że wrzuca się żelazo i to wystrzeliwuje, możecie mi oczywiście podać.
Bądź też może się taka osoba zgłosić i pomóc mi w wybudowaniu takiego systemu, z racji, że ja sobie z tym nie mogłem niestety poradzić. No i z tyłu zrobiłem sobie tutaj taki ogródek ze stolikiem, nie ma tu nic w sumie ciekawszego. I jeszcze mnie korci, żeby przejść się tutaj. Tutaj faktycznie ktoś ma kuboid, albo już go nie ma, nie wiem, bo ktoś tu miał kuboid i nie mogłem tutaj swojego stawiać. Wedle planów jeszcze mamy ściąć tam całą górkę, że faktycznie muszę jeszcze kuboidy poustawiać tutaj wokół niej. Z racji, że chcę tu wygładzić tu gdzieś kolejną jakąś budowlę, na którą możecie mi w sumie pomysł podrzucić. No na razie mój teren zamieszkania wygląda tak. Tutaj mamy dom, który wybudowałem dla Fetalskiego. Jest on w sumie taki 2 na 10, nie za bardzo mi niestety wyszedł. I czekajcie, dostałem też jedną gąbkę od Feru, który mi tutaj bardzo pomaga przy budowlach. Co jakiś czas, to zresztą już jakiś czas temu wspominałem. I okej, mam cobblestone'a, także nie muszę się po niego wybierać. Nie chcę za dużo itemów sobie brać, wolę sobie, wiecie, jak buduję nową lokację, to wolę sobie itemy samemu nowe zbierać jakby. No ale co nieco sobie wezmę. O, item frame'y też mogą mi się przydać. Chyba item frame'a... Nie, item frame'y chyba nie zatrzymują wody niestety. Nie było jakby tak się działo, no ale okej, idziemy do Home Woda. A z racji, że tak nazwałem ten nasz klosz. No i wydaje mi się, że ludziska zrobimy sobie jakiś, nie wiem... A co myślicie o jakiś, nie wiem, no zawody, nie wiem czy to zawodami nazwać, ale jakiś, nie wiem, mini konkurs na to, kogo bym dodał tutaj do moich podwodnych kloszy. Możecie mi jakieś, nie wiem, fajne pomysły podrzucać na budowlę, co jeszcze możecie w takich kloszach znajdować. A będzie to taka pseudostacja podwodna, coś takiego, nie? A tu mamy mój magazyn, z którego będę się docelowo tutaj tepał. Do którego będę się tutaj docelowo tepał. A teraz zajmiemy się takim, jak mówiłem, z drzewkiem właśnie, specjalnym pomieszczeniem. I zaczniemy oczywiście od robienia takiego tunelu, wiecie, takiego do przejścia. Oczywiście to będą jakieś pseudośluzy, nie wiem, coś takiego, jeszcze zrobimy wyjście. A będę musiał się ogólnie postarać o potki oddychania pod wodą. Szczerze mam chyba taką jedną, więc zaraz sobie ją zażyję. Ale przydałby mi się nawet system, który by mi je na twarze. Na 1.8 mam jeszcze system do potek, a niestety na 1.9 takiego nie mam. No i tu by mi się niestety przydał, a ja nie miałem czasu go zrobić, więc jeśli ktoś też umie, być może Gondolf się zgłosi po raz kolejny i mi pomoże. No i tu mam właśnie taką potkę, takie potki chciałbym, żeby mi się masowo właśnie wytwarzały. Byłoby mi to wręcz na rękę, bym szczerze powiedział. I teraz tak, myślę, że tunel będzie mniej więcej tej długości. Dach zrobimy w tunelu oczywiście tak samo ze sandstone'a jak tutaj mamy. Na dwie kratki szerokości, nie ma tutaj sensu wydziwiać jakoś, sensu tego większego robić. Tak, wysokość taka, trzy kratki będzie w porządku. No i mam jeszcze trochę szkła, ale faktycznie będę musiał po to szkło wybrać, bo zdecydowanie na kolejną kopułę mi nie wystarczy. Ta kolejna ma być właśnie na tyle wielka, żeby tam się drzewo mieściło. A więc zdecydowanie piachu mi brakuje. Tu mam jeszcze taki w ogóle wystający bloczek, jakby się ktoś chciał tepać na razie. Ustawiłem także tutaj kuboidy non-PvP, żeby nie było jakiegoś tutaj bicia się bez sensu, a więc jeśli będziecie chcieli się do mnie tepnąć, to bez problemu ludziska, tu was nie powinien nikt sklepać. Ustawiłem kuboidy, no chyba że się coś zbuguje, nie wiem, czy ktoś jakieś bugi znajdzie. A teraz tak, tutaj mogę ustawić sobie taki ten próg, żeby mniej tych bloczków tabliczek ustawiać. A także teraz tak, muszę to craftować sobie tabliczek, mam ich za mało. Dobra, weźmy to drewno, kolejne wrzuciłem tutaj, nie? Tak, tu jest drewno kolejne.
Przeróbmy sobie cały stack, co tam drewna mam sporo, bo mi dawaliście jakiś czas temu. A jeszcze to teraz je trzymam cały czas, chociaż wiecie co? Craftujmy sobie trapdory. To jest też dobry, kurde, sposób na zatrzymanie wody, a to chyba będzie estetyczniejsze troszkę od takich tabliczek. I będzie wyglądał trochę realniej. Znaczy no, realizm, nie? Woda nie przepływa, mimo że ma przejście. Ale wiecie, w Minecrafcie o realizm taki stuprocentowy to niestety jest ciężko. Ale ważne, że chociaż minimum z minimum możemy go zachować. I estetyki także, bo oczywiście Graf i tak pewnie neguje tutaj estetykę tego miejsca, że mu się to w ogóle nie spodoba. W sumie mówiłem mu już o tym projekcie. Ale to nie jest ważne w żaden tam sposób. Ja chcę mieć po prostu fajne takie miejsce pod wodą. Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś jakoś fajnie to wybudował. Nie wiem, czy ktoś ma takie fajne podwodne bazy. Możecie mi dać SS-y, bądź możecie mnie nawet wytepać tam, jeśli macie faktycznie jakieś takie fajne podwodne bazy. Chętnie bym zobaczył, chętnie bym zaczerpnął sobie jakiś pomysł od was. Teraz tak, w progach zostawimy sobie, myślę, te lampy. W ogóle będę musiał do grafa pisać, bo on ma, wiecie, spawner guardianów, to znaczy robi spawner guardianów. I byłoby mi miło, jakby mi odsprzedawał od czasu do czasu jakieś właśnie lampy, bo one mi się na pewno przydadzą przy budowie czegoś takiego. Dobra, weźmy sobie więcej tych bloków. I sandstone'a myślę, jeszcze kolejnego staka weźmiemy. Teraz wedle planu mam zrobić taką obwódkę. Nie mam zamiaru robić całego pomieszczenia sandstone'em wypełnionego, ono będzie wypełnione grasem. Tylko wpierw muszę skopać jeszcze to pomieszczenie. No niestety łopata działa tutaj słabiej, bo jestem pod wodą. Żebym sobie postawił jakiś słup, wiecie? Albo dobra, dajmy spokój sobie, później jakoś sobie pokombinuję tutaj z kolejnymi budowlami, żeby to było mi jakoś łatwiej tutaj. Na razie oczywiście działa łopata słabiej z racji, że jestem pod wodą i wiecie, tutaj efektywność przedmiotów jest wtedy mniejsza. Myślę, że dzisiaj nagramy sobie takie 15 minut, jak tutaj buduję. Oczywiście możecie zostawić komentarz, czy chcecie kolejny taki odcinek już niebawem w sumie, bo się zastanawiam się naprawdę nad nagrywaniem tych odcinków z powrotem w takiej aktywności, nie wiem, raz na tydzień, czy może nawet częściej, nie wiem. Ostatnio trochę faktycznie z Brodatych mało nagrywałem. W sumie przez pewien czas miałem w ogóle problem z jakąkolwiek ciekawą nagrywką. Właśnie niedawno się zebrałem w sobie, nie, i zacząłem nagrywać znowu jakieś tam materiały. To też aktywność moja, aktywność wasza skoczyła, no i znowu pomyślałem, że czemu nie, wejdę sobie na Brodatych, zbuduję sobie coś na modach, mi się właśnie nie chce jeszcze grać, bo wy nie możecie jako tako wszyscy grać. Co się stało? Czemu ja nie mam pełnych... Aha, potka mi już puściła, no dobra. No niestety teraz będę musiał się zanurzać trochę wcześniej. Czy zanurzać, będę musiał wchodzić do tego pomieszczenia. Teraz tak, rozpiętość taka chyba wystarczy już nam. Na zrobienie miejsca. To będzie wszystko kwadratowe, tak? Takie kwadratowe, kopu mi się nie chce robić. A takie też jakoś tam wygląda. Myślę sobie nad domkiem właśnie, zrobić wielki klosz, gdzie bym sobie wybudował domek pod wodą. To by było ciekawe, wiecie? Jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8, 6, 6 odległości wystarczy, żeby drzewo wyrosło. 3 w każdą stronę. Tak, jeśli drzewo posadzę gdzieś tutaj, to będzie wszystko ok. No i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
8, 9, dobra, tyle wydaje mi się, że będzie wystarczyło. Zrobimy teraz taki prostokątny trochę klosz. Czy nie wiem w sumie jak to nazywać, słoik, no słoik, będę... Ja na to docelowo mówiłem słoiki na livestream, jak zacząłem to budować. Ten pierwszy. Więc ja sobie będę na to słoiki moje podwodne mówił, nie wiem, stacja wypadowa. Jakoś tak. W ogóle fajnie jakby do Minecrafta dali, kurczę, jakieś wygodniejsze sposoby transportowania się. Nawiązuję to oczywiście do modyfikacji, a z racji, że ostatnio tam dosyć często gram na live'ach i bardzo mi się spodobały... Co mi się spodobało? Spodobały mi się te takie płetwy do pływania. Płetwy do pływania, what? Co tam chodzi mi? Tu źle zrobiłem. Czekaj, czy ja mam Silk Toucha przy sobie? Chyba nie mam. Że w łopacie mam, okej, to nie muszę marnować szkła już. Płetwy, tak. Fajnie jakby dodali do Minecrafta płetwy, to by było coś fajnego według mnie. Co by dosyć sporo ułatwiło na przykład takim osobom jak mi w tym momencie, jakby takie płetwy mieć i szybciej pływać. Oczywiście wiem, że jest enchant specjalny na buty, że dodali go, ale fajnie jakby dodali osobne przedmioty, na przykład, nie wiem, ze skóry, plus, nie wiem, z jakichś dropów specjalnych, z nobów, mobów, to by dało na przykład otwarcie do dodania kaczek ogólnie do Minecrafta, mimo że kurczaki ponoć są kaczkami w Minecrafcie, nie wiem, jak jest ponoć oficjalne jakieś stanowisko tam Minecrafta, że właśnie od którejś wersji tam kurczaki wyglądają jak kaczki. Ale nie wiem, fajne by było, jakby właśnie dodali jakieś takie nowe przedmioty, takie użyteczne niekoniecznie do PvP, tylko na przykład do budowania pod wodą czy coś takiego. Nie wymagam oczywiście dodania akwalungów, bo to by była trochę przesada, z racji, że Minecraft nie jest jakiś futurystyczny. Znaczy ciężko jest szczerze określić czas odbywania się Minecrafta, nie wiem jak to w porównaniu do naszego świata. Tu nie mamy żadnych technologii, mamy zaklinanie przedmiotów, ale mamy piece, mamy crafting table, mamy redstone, to jest taka jakby technologia tutaj. Ciężko jest to nawiązać, czyli nie wiem, czy akwalungi by akurat pasowały do Minecrafta, wiecie? Akwalungi. Wiecie, o co mi chodzi, to jest stroje takie, nie? Do pływania pod wodą jak coś. Jakby ktoś nie jarzył, o czym ja mówię, bo mówię czasami niewyraźnie dosyć. Bez sensu, bo czasami większość zdania, powiedzmy, jako takiego mam w myślach, a wypowiadam z tego połowę. Wiecie, co mnie jeszcze nawiedziło? Żeby nie zrobić tutaj rogów, nie zrobić z drewna, takich podpórek. No nie wiem, muszę się zastanowić. W sumie na razie to nie ma logiki takie miejsce, bo to by się raz dwa zarwało. Oczywiście, wiecie, jest to pancerne szkło, nie hartowane i tak dalej, żeby się właśnie nie załamało pod ciśnieniem. Nie jestem w sumie nawet jakoś głęboko, więc no nie wiem, ale jakieś ciśnienie też by tutaj było. Mi teoretycznie zwykłe szkło by się zarwało pod ciśnieniem wody, naporem takim. Ale ja przypominam, wszystko oczywiście w granicach rozsądku, to ma wyglądać, nie funkcjonować. <laughs> Chociaż nie, no funkcjonować też ma jakoś tam. I widzę, że mi się szkło kończy i chyba nie dokończę już tego miejsca.
Ale dobra, no chociaż tyle, ile dam radę, tyle zrobię, żeby nie było tutaj problemów żadnych. I sobie najwyżej to dokończę w międzyczasie. No faktycznie szkła mi nie wystarczyło, mogę jeszcze wyłożyć sandstone, chociaż to nie ma sensu. Dopiero później będę gąbkę kładł, jak już wszystko wyłożę. Także choć pójdziemy na spawn, pozbieram sobie jeszcze piasku do końca tego nagrania, chyba że mam coś tutaj, czekajcie. Piasku nie, mam sandstone, ale dobra. Piasek muszę, jak widzę, pozbierać. I przytopić sobie go, tylko żeby się sobie piecyki dorobić. No ale to jest chyba nie problem akurat. Także ja się wytepam tutaj na losowe kordy, żeby sobie przy domkach nie niszczyć miejsca. No i mamy piasek. Mamy piasek i będę mógł sobie pozyskać szkło z niego. No i w najbliższych odcinkach właśnie planuję sobie robić te podwodne miejsca. Tak, nie wiem, zawsze jak wracam na Brodatych z powrotem po jakiejś przerwie, to właśnie mnie nachodzi jakiś fajny pomysł. Taki pomysł, który najpierw robię, dokańczam, a później mam znowu przerwę taką jakąś z Brodatymi ostatnio. W sumie wszystko w pierwszym sezonie de facto zrobiłem. Aha, i taka jeszcze informacja mini. Ten sezon prawdopodobnie też będzie kończony po 11 odcinku, moi drodzy. I standardowo będę zaczynał kolejny sezon po 11 odcinku. Sezon trzeci zaczniemy. Tak sobie pomyślałem, że będzie to takie coś, że 11 odcinków na sezon z Brodatych robimy. Więc myślę, że to jest takie całkiem mądre. No i postanowiłem także jednogłośnie, że seria Zarośnięty Survival na modach jest prowadzona równie z serią Zarośnięty Survival, czyli numeracja jest z tych odcinków łączna. Jest to numeracja ze wszystkich odcinków z Brodatych de facto. Okej, widzę, że tutaj za bardzo też nie mam tego piasku. Jeszcze raz się przytepam na spawna. I szukam sobie jakiegoś miejsca, ale w sumie będziemy już kończyć odcinek, wiecie. W międzyczasie jeszcze wybuduję pewnie z parę takich kloszów, ale serdeczne wielkie dzięki za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu wedle własnej opinii komentarza, jakieś tam łapki, nie wiem, w górę, w dół, to już wasza w sumie decyzja. Jeszcze sobie przyjrzymy te skrzynki w sumie, wiecie? Może szkło jakieś będzie? No niestety nie ma żadnego szkła. Także trochę zrobiliśmy dzisiaj, trochę sobie pogadaliśmy. Serdeczne wielkie dzięki za oglądanie, oczywiście zapraszam bardzo serdecznie na serwer. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!